Cześć wszystkim! Dziś zabieram Was na rowerową trasę po Krakowie, zaczynając od Bramy Floriańskiej i ulicy Floriańskiej prowadzącej do Rynku Głównego. Brama Floriańska, zbudowana w XIV wieku, była głównym wejściem do miasta od północy. Dawniej znana jako Brama Świętego Wojciecha, zmieniła nazwę na obecną w XIX wieku. Kiedyś służyła również jako miejsce egzekucji. Ulica Floriańska to jedna z najważniejszych arterii handlowych Krakowa od średniowiecza. Dziś wciąż tętni życiem, obfitując w kawiarnie, sklepy i restauracje. Przyciąga turystów swoim historycznym klimatem i bogatą ofertą. Ruszamy dalej, by odkryć więcej fascynujących miejsc i ciekawostek na naszej rowerowej przygodzie po Krakowie.
Z serem, może innego, z sezamem. Albo da pani, bo to pięć rodzajów.
Cześć wszystkim! Dziś zabieram Was na rowerową trasę po Krakowie, zaczynając od Bramy Floriańskiej i ulicy Floriańskiej prowadzącej do Rynku Głównego. Brama Floriańska, zbudowana w XIV wieku, była głównym wejściem do miasta od północy. Dawniej znana jako Brama Świętego Wojciecha, zmieniła nazwę na obecną w XIX wieku. Kiedyś służyła również jako miejsce egzekucji. Ulica Floriańska to jedna z najważniejszych arterii handlowych Krakowa od średniowiecza. Dziś wciąż tętni życiem, obfitując w kawiarnie, sklepy i restauracje. Przyciąga turystów swoim historycznym klimatem i bogatą ofertą. Ruszamy dalej, by odkryć więcej fascynujących miejsc i ciekawostek na naszej rowerowej przygodzie po Krakowie.
Smok Wawelski to popularna legenda związana z zamkiem na Wawelu w Krakowie. Według legendy smok był potężnym stworzeniem, które terroryzowało mieszkańców Krakowa, dopóki nie zostało pokonane przez odważnego szewca imieniem Skuba, który zatruł smoka siarką. Legenda o smoku wawelskim jest jedną z najbardziej znanych i lubianych opowieści w polskiej kulturze ludowej.
Nie widać.
Kościół Świętego Piotra i Pawła to jeden z najważniejszych kościołów w Krakowie, usytuowany na ulicy Grodzkiej. Został wzniesiony w XII wieku w stylu gotyckim, a następnie przebudowany w stylu barokowym. Kościół jest znany ze swoich imponujących wnętrz, bogatych dekoracji i monumentalnej fasady. Jest także miejscem pochówku wielu znaczących postaci, w tym artysty Stanisława Wyspiańskiego. To ważny punkt pielgrzymkowy i turystyczny w Krakowie.